WHO razem z Unią Europejską chcą wprowadzić centralne zarządzanie polityką zdrowotną. Kto na tym zarobi? Kto za to zapłaci? Co będzie zarządzane i kim? Między innymi o tym w dzisiejszym programie. To jest program Ordo Iuris w imię zasad. Ja nazywam się Tomasz Kolanek. Startujemy. A moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Filip Bator, Instytut Ordo Iuris. Kłaniam się, panie Filipie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na samym początku przepraszam pana, przepraszam naszych widzów. Gardło mi troszeczkę wysiada, także dzisiaj skrzypię bardziej niż dotychczas. Panie Filipie, spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o nowym traktacie, o tworzeniu nowego traktatu WHO w sprawie zdrowia populacyjnego, zdrowia ogólnego, ogólnoświatowego. Kolejne instytucje chcą sobie przyznawać prawo do decydowania, jak mamy się leczyć, co ma być leczone, w jaki sposób ma być to leczone i tak dalej, i tak dalej. Jak to jest, że w takich traktatach bardzo często, a może najważniejszą kwestią jest tak zwane prawo reprodukcyjne. Co to w ogóle jest prawo reprodukcyjne? Czym różni się od, tak jak przynajmniej przez wiele lat się mówiło, prokreacji? Reprodukcja, prokreacja.
Faktycznie ten termin zdrowie i prawa reprodukcyjne i seksualne często się pojawia w tych dokumentach tworzonych przez niektóre międzynarodowe gremia. No i chociażby w tym projekcie właśnie tak zwanego traktatu antypandemicznego WHO też to sformułowanie się pojawia. No zwykle te środowiska lewicowe pod tym pojęciem rozumieją kwestie związane z tak zwanym prawem do aborcji, także dostęp do antykoncepcji. Tego typu właśnie no, następuje pewna ideologizacja tej sfery właśnie seksualnej człowieka. No mówimy tu o reprodukcji, więc no, zwykle do tej pory termin reprodukcji odnosił się chociażby do zwierząt, do nie wiem, wirus się reprodukuje i tak dalej, no raczej nie do ludzi, no to co pan zauważył. No odnośnie człowieka to mówimy raczej o prokreacji. Zatem następuje tutaj pewne zideologizowanie i wręcz takie, można powiedzieć, odczłowieczenie w ogóle człowieka i tej sfery związanej z seksualnością, z płodnością i tego typu zagadnieniami. Zatem faktycznie w różnych dokumentach to sformułowanie się pojawia, chociaż nie jest ono jakoś, nie ma jakiejś jednoznacznej definicji w prawie międzynarodowym, aczkolwiek faktycznie no chociażby podczas ostatniego szczytu zdrowia w Berlinie, o którym będziemy za chwilę rozmawiać, ten termin faktycznie był używany i to dosyć często.
No tutaj można powiedzieć, że pod pozorem tej walki o zdrowie, tej walki z pandemiami próbuje się te właśnie lewicowe, ideologiczne terminy przemycać do tego dyskursu międzynarodowego.
Ponieważ każda rewolucja zmienia się, rozpoczyna się, że tak powiem, od zmiany języka. Tutaj również będzie wtłaczane, tak jak to było w poprzednich latach, rewolucja francuska, rewolucja komunistyczna. Teraz ta rewolucja, nie wiem jak ją nazwać, również trzeba po prostu wszystko zacząć od zmian semantycznych.
No faktycznie tego typu próby są czynione. No chociażby mówi się o tak zwanym prawie do aborcji, podczas gdy tego w ogóle określenia prawo do aborcji też nie ma w prawie międzynarodowym, żaden wiążący chociażby Polskę, czy w ogóle żaden wiążący akt prawa międzynarodowego nie stwierdza czegoś takiego jak prawo do aborcji. Zatem faktycznie no, w tym jest tutaj bardzo ważna ta kwestia właśnie językowa, kwestia, bym powiedział, publicystyczna. No po to, żeby te pewne zmiany ideologiczne wprowadzić, to trzeba faktycznie no, przyzwyczaić ludzi do nowej terminologii. I to te instytucje międzynarodowe typu właśnie WHO czy organy Unii Europejskiej często, często podejmują.
Równość, solidarność, przywództwo i zrównoważony rozwój. Te słowa dominowały na wywołanej przez pana konferencji zdrowotnej w Berlinie. Jak to interpretować?
Tak.
Co to w ogóle znaczy? Co to znaczy, nie wiem, równość zdrowotna?
To może pokrótce powiedzmy, czym jest w ogóle ten Światowy Szczyt Zdrowia. To jest takie wydarzenie, które jest co roku organizowane w różnych miejscach. Wydarzenie, które gromadzi przedstawicieli między innymi Światowej Organizacji Zdrowia, też przedstawicieli rządów różnych państw, także organizacji międzynarodowych, głównie takich, powiedzmy, też podmiotów pozarządowych, różnych gigantów finansowych, organizacji związanych chociażby z Billem Gatesem. One tam mają duży, duży wpływ na to, jak to wygląda. I ten szczyt, który właśnie teraz w październiku odbywał się w Berlinie, on był między innymi pod patronatem Olafa Scholza, kanclerza Niemiec, który brał udział w tym szczycie, Emmanuel Macrona, prezydenta Francji, także pod patronatem Tedrosa Ghebreyesusa, czyli przewodniczącego WHO. I tam było poruszanych wiele tematów, ten program był dość szeroki, tam była mowa i o pandemii, i o tych kwestiach związanych właśnie z tymi prawami reprodukcyjnymi, o których mówiliśmy, ale też tych tematów było też wiele innych. Natomiast jeśli chodzi o te interesujące nas zagadnienia, no to było mowa sporo chociażby o tej właśnie współzależności różnych czynników, takich jak zmiany klimatu, system żywienia i tak dalej, pewne właśnie współzależność różnych kwestii, ich wpływ na zdrowie. Też te właśnie kwestie ekologiczne się pojawiały. No i również nie zabrakło właśnie tych tematów, które znamy z tej agendy lewicowej, czyli właśnie chociażby były propozycje czy takie postulaty, aby te prawa reprodukcyjne i seksualne tak zwane włączyć do powszechnego systemu ubezpieczeń zdrowotnych, czyli czegoś, co WHO propaguje właśnie pod tym hasłem, właśnie propaguje to, żeby jak najwięcej tych usług zdrowotnych było bezpłatnych na całym świecie, szczególnie w krajach trzeciego świata. No i tu się pojawiły postulaty, aby właśnie te kwestie związane z aborcją, z antykoncepcją, z tego typu zagadnieniami również włączyć do tego systemu. Jak chociażby jedna z przedstawicielek rządu niemieckiego mówiła, pokazywała na przykładzie właśnie swojego państwa, w jaki sposób Niemcy do tego podchodzą, no to stwierdziła, że Niemcy zawierają umowy z różnymi państwami, właśnie, głównie właśnie z biedniejszymi krajami trzeciego świata, z krajami, o których to zostało stwierdzone, mają powiedzmy pewne problemy z tym wdrażaniem tych praw reprodukcyjnych i seksualnych. No, umowy, które w jakiś sposób mają pomagać we współpracy też gospodarczej tych państw, a no widzimy tutaj pewną tendencję do takiej ideologicznej kolonizacji, to znaczy my wam czy damy jakieś pieniądze, czy stworzymy jakieś warunki do współpracy gospodarczej, ale pod tym warunkiem, że zgodzicie się na te kwestie ideologiczne. Więc tutaj widzimy, że te kraje wysoko rozwinięte w taki sposób też podchodzą do tych państw biedniejszych. Była też mowa o wspieraniu takich organizacji jak Planned Parenthood, czyli taki gigant właśnie aborcyjny. Więc no, to gdzieś jest oczywiście pod tymi hasłami równości, prawda, wolności i tak dalej, współpracy przemycane, ale widzimy tutaj bardzo mocny ten rys ideologiczny, no, za którym stoją bardzo często te podmioty, o których mówiłem, no, chociażby fundacja Billa i Melindy Gatesów i też założona przez Gatesa w latach 90. taka organizacja Gavi, The Vaccine Alliance, czyli Sojusz Szczepionkowy. No one około 18% z tego co pamiętam w ogóle budżetu WHO to odpowiadają te dwie organizacje właśnie za około 18% budżetu Światowej Organizacji Zdrowia. Więc widzimy tutaj też znaczny wpływ tych podmiotów, tych znaczących gigantów finansowych na arenie międzynarodowej, które też znamy no, nie tylko z kwestii ekonomicznych, ale właśnie z tych ideologicznych działań promowania tych skrajnie lewicowych postulatów.
Co mnie najbardziej przeraziło w przygotowanym przez Państwa raporcie na ten temat. Już nie ma tam dyskusji przecież, czy aborcja jest zła, czy aborcja jest dobra, czy może tak, czy może to, jak to przynajmniej do tej pory było, nawet na kanwie lewicowej, tak, czy może to jakieś mniejsze zło i tak dalej, i tak dalej. Nie! To wszystko jest okej, to wszystko trzeba wdrażać. Dyskusja była bardziej, jak to zrobić.
Do takiego miejsca, panie Filipie, zaszliśmy, już nie da się tego zatrzymać.
Dokładnie.
Każda dyskusja będzie wyglądała tak, my mamy pomysł na świat, my wiemy, co jest dobre, my będziemy to wdrażać, a wy macie się grzecznie słuchać albo was ukażemy?
To znaczy faktycznie było tam mowa o tym, że ta realizacja tych tak zwanych praw reprodukcyjnych i seksualnych no, w jakiś sposób jest na świecie ograniczana. Nawet stwierdzono, że bywa to ograniczana czynnikami religijnymi, kulturowymi, więc no to zostało przedstawione jako problem, jako utrudnienie w tej realizacji celów zrównoważonego rozwoju. I faktycznie ten dyskurs idzie coraz dalej. Aczkolwiek oczywiście tutaj są różne głosy na ten temat. No, trzeba powiedzieć, że Unia Europejska też bardzo tutaj ma duży interes w tym, żeby tego typu agendę wspierać, o czym świadczy chociażby no to stanowisko, jakie Unia przygotowała właśnie w związku z tak zwanym traktatem antypandemicznym. Do 15 września państwa i instytucje mogły składać swoje stanowiska do WHO, a konkretnie do międzyrządowego organu negocjacyjnego, czyli takiego gremium powołanego do tych prac nad traktatem. No i też, jak rozumiem, to jeszcze będziemy później mówić o tym traktacie bardziej, ale myślę, że tutaj warto wspomnieć o tym, co Unia Europejska ostatnimi czasy w tym kontekście proponuje. Mianowicie no Unia faktycznie idzie też w tym kierunku, aby te kwestie zwalczania pandemii połączyć właśnie z kwestiami związanymi z tymi prawami reprodukcyjnymi, seksualnymi. Też to stanowisko Unii, które zostało poparte przez Ministerstwo Zdrowia, jak też ministerstwo właśnie potwierdziło w odpowiedzi na wniosek o uzyskanie informacji publicznej, jaki złożyliśmy właśnie do resortu. Też to stanowisko Unii właśnie idzie w tym kierunku. Po pierwsze to centralna rola WHO w zarządzaniu zdrowiem, można powiedzieć globalizacja tych procesów zarządzania zdrowotnego, koordynacja właśnie taka odgórna. No i z drugiej strony też właśnie włączenie tych kwestii związanych z prawami reprodukcyjnymi, seksualnymi również do tego powszechnego zarządzania. Też w tym kierunku Unia idzie.
Panie Filipie, jak pana zdaniem będzie wyglądało centralne zarządzanie polityką zdrowotną, do czego dąży WHO?
No tutaj w tej chwili ten projekt traktatu.
Bo przepraszam, bo tutaj chyba ja zakładam, że tutaj WHO chodzi o to O to pojęcie, które zostało wykształtowane w ostatnich 2 latach, tak zwane zdrowie populacyjne. Co w związku z tym ze zdrowiem indywidualnym? Tutaj pan już wspominał właśnie chociażby te kwestie szczepionek. Czy WHO będzie mogło, nada sobie prawo, że na przykład wszyscy mają być zaszczepieni, już nawet nie na COVID, tylko wszyscy mają absolutnie w danym sezonie zaszczepić się na grypę. A co na przykład z ludźmi, którzy mają co do tego wątpliwości, ponieważ chorują na szereg chorób, astmę, znam takie przypadki, jedna osoba ma astmę, cukrzycę i nadciśnienie i ona się po prostu boi przyjąć tę szczepionkę, to ona zostanie właśnie jakoś ukarana, no bo jak to rozumieć? Centralne zarządzanie polityką zdrowotną, zdrowiem populacyjnym.
WHO, to znaczy te zarządzenia, które wydaje WHO, teoretycznie mogą być, nie muszą być, to tam byłaby kwestia też analizy konkretnie zapisów konstytucji WHO, no ale oczywiście nie wszystko musi być wdrażane przez państwa. Teoretycznie państwa mają możliwość tutaj odrzucenia tych pewnych zapisów. Natomiast tutaj widać właśnie, że coraz bardziej się pogłębia współpraca WHO i Unii Europejskiej. No i myślę, że WHO i też te podmioty, które stoją za WHO, które w dużej mierze odpowiadają za finansowanie Światowej Organizacji Zdrowia, no będą chciały nieco też rękami Unii Europejskiej pewne kwestie przeforsować, ponieważ czy to WHO, czy to tacy panowie jak Bill Gates, no nie mają powiedzmy tej mocy politycznej, żeby pewne kwestie przeforsowywać. Natomiast no ma takie możliwości ma w większym stopniu Unia Europejska. Chociaż oczywiście teoretycznie w traktatach unijnych jest zapisane, że polityka zdrowotna leży po stronie państw, po prostu państw członkowskich Unii Europejskiej. Natomiast no nie jest tajemnicą, że Unia też w te kwestie próbuje ingerować i faktycznie może być tak, że no to będzie po prostu to się działo we współpracy z Unią, że no Unia z jednej strony popiera centralną rolę WHO, ale też zastrzega sobie, że powinno być w tych swoich uwagach do projektu traktatu, że powinno być respektowane stanowisko innych organizacji. Więc na pewno też Unia będzie chciała mieć wpływ na to, jak to będzie wyglądało. I można powiedzieć, że to centralne zarządzanie właśnie będzie się działo za pośrednictwem Unii Europejskiej zapewne. Tak, można powiedzieć, że tak to będzie wyglądało, chociaż jeszcze oczywiście ostatecznych tutaj wniosków nie mamy. No, do 2024 roku mają trwać prace nad tym traktatem. Natomiast widać, że na razie w tym kierunku to zmierza, że ta kooperacja WHO i Unii Europejskiej idzie coraz dalej. No i faktycznie Unia Europejska, mając te środki nacisku, jakie stosuje często, będzie próbowała też zapewne no, te rozwiązania, które zostaną zadecydowane, na ich wdrażanie na państwach członkowskich wymusić. Aczkolwiek nawet jeśli by to było tylko nawet na przestrzeni samego, czy też na płaszczyźnie samego WHO, które tutaj no nie ma aż tak wielkiej mocy sprawczej, to na pewno byłby to pewien instrument nacisku na państwa, chociaż państwa by się próbowały może jakoś tłumaczyć, że no my tutaj nie musimy pewnych kwestii wdrażać, ale wiemy, jak to wygląda. No to prawo zwyczajowe na tej płaszczyźnie międzynarodowej jest też czymś bardzo ważnym. Po prostu jeśli jakieś sformułowania, jakieś stwierdzenia pojawiają się w dużej ilości dokumentów, aktów produkowanych przez różne gremia, chociaż może same w sobie one nie mają mocy wiążącej, to jednak po prostu pewne sformułowania wchodzą do tej praktyki stosowania prawa międzynarodowego. Więc no tutaj też trzeba być bardzo uważnym na to właśnie, co będą te gremia takie jak WHO wypuszczały, jakie stwierdzenia będą w swoich dokumentach zawierały, bo to chociaż nawet jeśli nie będzie miało samo w sobie mocy wiążącej, będzie mogło być stosowane jako instrument nacisku na państwa, chociażby jeśli chodzi właśnie o te kwestie finansowe, o których była mowa.
A na przykład wyobraża pan sobie sytuację, że za kilka lat Bruksela powie: Polska ma być zamknięta, Niemcy otwarte, Austria zamknięta, Włochy otwarte albo na odwrót, zamykamy Niemcy, zostaje otwarta Polska. W Polsce wszyscy mają się zaszczepić, w Niemczech tylko połowa. Centralne zarządzanie zdrowiem.
<laughs> No, to już są powiedzmy dalej idące kwestie. Czy tak to będzie wyglądało, to trudno powiedzieć.
No przepraszam, pytam dlatego, ponieważ obawiam się, że w tę stronę właśnie to wszystko zmierza. Ma być suwerenna decyzja, no by było powiedziane równość, solidarność, przywództwo.
Tak, no faktycznie można mieć takie obawy. Tutaj no Unia, jak mówię, sama też dąży do tego, aby te kwestie zdrowotne były zarządzane w większym stopniu właśnie w sposób centralny. Zatem no na pewno będzie starała się Unia Europejska pewne tutaj środki czy też mechanizmy uruchomić w tym kierunku, aby podporządkować sobie państwa również na tej płaszczyźnie zdrowotnej. No, oczywiście będzie to utrudnione, jeśli państwa będą zgłaszały sprzeciw, jeśli będzie jednak jakiś na arenie międzynarodowej powiedzmy ruch przeciwko tego typu rozwiązaniom. Jak na razie niespecjalnie to widać w Europie, niespecjalnie widać, żeby rządy europejskie miały taką wolę. Raczej ten sprzeciw idzie z innych miejsc, chociażby z Afryki. No, na przykład właśnie jeszcze przed tym ogłoszeniem tego projektu traktatu antypandemicznego, co miało miejsce w lipcu, no kilkadziesiąt państw afrykańskich tam wyrażało właśnie głośny też sprzeciw wobec tych rozwiązań naruszających suwerenność. Także jeszcze w 2020 roku prezydent Brazylii Jair Bolsonaro zagroził opuszczeniem WHO przez Brazylię właśnie ze względu na te próby naruszania możliwości o samodzielnym stanowieniu przez poszczególne państwa. Więc ten ruch widać właśnie raczej ze strony państw z innych kontynentów. Chociaż warto też zwrócić uwagę, że na przykład było też sporo mowy o tym szczycie na temat Afryki, tam sporo miejsca, sporo uwagi, przynajmniej w programie szczytu było poświęcone właśnie Afryce i tam właśnie tamtym rejonom świata. Nawet tutaj przewodniczący Unii Afrykańskiej był jednym z, można powiedzieć, takich patronów tego szczytu. Tak tutaj włączono go do tego grona właśnie czteroosobowego, o którym mówiłem, to był właśnie ten pan Ghebreyesus, który jest przewodniczącym WHO, Macron, Scholz i właśnie przewodniczący Unii Afrykańskiej, więc to jest taka moja interpretacja, ale być może że jest to właśnie taka próba jakiegoś spacyfikowania tych krajów afrykańskich, które się sprzeciwiają tym centralistycznym zamierzeniom WHO. Jeśli chodzi o Polskę, to jak na razie no widać, że władze polskie no nie wyrażają specjalnych obaw wobec tego, co się dzieje na arenie międzynarodowej w związku z tymi przygotowaniami do uchwalenia traktatu międzynarodowego w tej sprawie. Ordo Iuris, nasz instytut dwa razy składał wniosek o udostępnienie informacji publicznej do Ministerstwa Zdrowia właśnie w związku z tymi zagadnieniami. Najpierw to było na wiosnę, wtedy ministerstwo oświadczyło, że, czy też przesłało po prostu stanowisko, jakie pod koniec ubiegłego roku podczas jednego ze spotkań właśnie w tej sprawie wygłosił pan Niedzielski. No tam generalnie ono było krótkie, to tam pan Niedzielski stwierdził, że no Polska zasadniczo popiera te wysiłki WHO mające na celu uchwalenie tego dokumentu. No i w tym drugim, tym, które przed kilkunastoma dniami otrzymaliśmy w tej odpowiedzi, no też ministerstwo stwierdziło, że to nie zamierza nikogo wydelegować na ten szczyt w Berlinie, który miał miejsce, a w sprawie tego traktatu po prostu poparło stanowisko Unii Europejskiej. Tam tylko, ja może tutaj zacytuję, tylko ministerstwo złożyło ustne uwagi do tego stanowiska Unii i jak stwierdził resort, komentarze strony polskiej miały charakter ogólny, to znaczy, że przyszły traktat powinien być skoncentrowany na jego głównym celu, być zwięzły, operacyjny i możliwy do implementacji. No tak więc Polska nie jest jakoś specjalnie zainteresowana wyrażeniem swojego stanowiska w tej sprawie niestety.
Ale my powinniśmy jak najbardziej być zainteresowani, przecież pojawia się coraz więcej informacji, chociażby niedawno Rzecznik Praw Pacjentów alarmował, że rodziny znowu nie są dopuszczane do hospitalizowanych w szpitalach pacjentów. Rozpoczyna się ponownie masowe testowanie wszystkich, którzy przybędą do szpitala, choć ze złamaną ręką, ze złamaną nogą czy z wylewem.
Jak to interpretować po prostu, panie Filipie? To jest, nie wiem, odgórne tutaj jakieś spojrzenie na to, że przypodobanie się WHO, czy faktycznie powrót pandemii jest potrzebny?
No właśnie tutaj mamy pewne <laughs> sprzeczne sygnały. Z jednej strony Joe Biden niedawno powiedział, że pandemia się skończyła, z drugiej strony widzimy, że jednak te procesy, o których...
Ale z drugiej strony mamy szczyt, o którym przecież rozmawiamy i dokumenty WHO.
No właśnie, tak. No, jak to się będzie rozwijało? No, tutaj no, trzeba po prostu śledzić tę sytuację i od strony międzynarodowej, i od strony lokalnej. No tutaj z tego, co dzisiaj widziałem wypowiedzi pana wiceministra zdrowia Waldemara Kraski, że już niedługo COVID będzie traktowany jako zwykła infekcja, więc no, pytanie, na ile można tutaj wierzyć rzeczywiście tym zapewnieniom. Natomiast co jest potrzebne? Jest potrzebny na pewno pewien nacisk ze strony społecznej na Ministerstwo Zdrowia. Jest chociażby petycja na stronie zablokujmytraktatwho.pl, petycja przygotowana przez Ordo Iuris, już ponad 30 tysięcy osób się tam podpisało. Właśnie petycja do władz polskich no, o wyrażenie zdecydowanego stanowiska w tej sprawie, o obronę suwerenności polskiej, suwerenności Polski, właśnie jeśli chodzi o kwestię decydowania o zdrowiu publicznym. No tam się domagamy właśnie tego, żeby rząd na tyle, na ile to możliwe, sprzeciwił się tym planom sanitarystycznym, jakie pojawiają się na arenie międzynarodowej, a jeśli, no powiedzmy, nie będzie to całkowicie możliwe, no to aby zneutralizować skutki tego przyszłego traktatu na tyle, na ile pozwala na to prawo. No, co można powiedzieć? Pamiętają zapewne Państwo, niedawno we wrześniu była kwestia tej rezolucji ONZ słynnej na temat aborcji, gdzie tam było no, w pewien sposób tutaj zaznaczone, że aborcja miała być prawem człowieka. Też początkowo Polska się nie chwaliła w ogóle za bardzo tym głosowaniem, w którym to, no, czy głosowanie de facto nie było, bo po prostu przyjęcie pewnego konsensusu w tej sprawie. Polska w ogóle nie zabrała głosu, tylko się zgodziła na stanowisko Unii Europejskiej. No, gdy tutaj z naszej strony nagłośniliśmy tę sprawę, to jednak jakaś reakcja ze strony rządu była, ze strony pana Szczerskiego, czyli delegata polskiego przy ONZ, no, trochę jednak się głośno o tym zrobiło, więc no, myślę, że po prostu jeśli będzie ten nacisk, jeśli będzie ze strony obywateli, ze strony też polityków, którzy są zainteresowani tym, aby Polska faktycznie suwerennie decydowała o polityce zdrowotnej, jeśli ten nacisk będzie się pojawiał, no to mam nadzieję, że faktycznie jakaś reakcja ze strony rządu będzie. Tylko potrzebny jest właśnie ten głos obywateli, no bo co Polska może zrobić? Polska może po prostu wyrażać swoje stanowisko, nie dopuszczać do tego, aby to chociażby to prawo zwyczajowe właśnie, bo jeszcze to nie mówimy o jakichś konkretnych zapisach, które by wiązały państwa, ale żeby przynajmniej jak na razie do tego prawa zwyczajowego nie wchodziły te sformułowania, o których mówimy, które są bardzo niebezpieczne i po prostu ograniczają możliwość suwerennego stanowienia państw o swojej polityce.
Tutaj jest jeszcze bardzo wiele kwestii do poruszenia, panie Filipie. Ja poruszę ostatnią, która tutaj, nie ukrywam, bardzo, bardzo mnie interesuje. Mianowicie odnoszę wrażenie, że WHO chce walczyć przede wszystkim, a może jedynie, no, z czymś takim, z czym mieliśmy do czynienia przez ostatnie 2 lata, czyli z jakąś pochodną grypy, z jakąś nową odmianą grypy, dla niepoznaki nazwaną COVID. A co z faktycznymi problemami zdrowotnymi? Przecież nie od dzisiaj mówi się, że chorobą cywilizacyjną, chorobą XXI wieku jest chociażby cukrzyca. Drugą taką chorobą jest depresja. Ja, przeglądając te dokumenty WHO, nie widzę tam jakiegoś większego zainteresowania faktycznymi problemami, faktycznymi chorobami, które rok do roku zabijają faktycznie dziesiątki, a nawet setki milionów ludzi. Tylko skupiamy się na takich po prostu pochodnych, grypowych, przeziębieniowych i tak dalej, i tak dalej.
No rzeczywiście. Tak, no rzeczywiście. No myślę, że to jest też pochodna tego, że WHO w dużej mierze jest zależne od tych podmiotów, o których mówiliśmy, od tych dużych, od tych gigantów właśnie finansowych, które to podmioty z jednej strony no, chcą mieć po prostu władzę i zarabiać grube pieniądze na tym, co robią, ale z drugiej strony też zależy im na to, aby tę lewicową agendę realizować właśnie rękami tych instytucji międzynarodowych. I myślę, że to jest kwestia właśnie tutaj po prostu no, chodzi o pieniądze, mówiąc potocznie, że no tutaj jest pewien interes ma WHO w tym, aby dobrze żyć z tymi środowiskami, też z tymi rządami państw, które tutaj tę agendę realizują. Jeszcze niedawno, powiedzmy na początku pandemii, WHO uchodziło za taką tubę propagandową Chin. Tak się przynajmniej to określało. Natomiast sporo zmieniło się po dojściu do władzy Joe Bidena, kiedy to no, na przykład za czasów Donalda Trumpa zostało wycofane finansowanie z rządu federalnego dla Planned Parenthood, a ta decyzja została zmieniona już bardzo szybko po objęciu władzy przez Bidena. Znowu te środowiska proaborcyjne zaczęły być finansowane przez pieniądze państwowe amerykańskie, więc no tutaj w tej chwili właśnie administracja rządowa USA i tych państw Europy Zachodniej, plus te właśnie organizacje międzynarodowe, takie jak Fundacja Billa Gatesa, Fundacja Rockefellera, tego typu środowiska, które też były chociażby właśnie patronami tego szczytu w Berlinie, no właśnie idą, można powiedzieć, ręka w rękę z WHO i ta agenda, którą słyszymy właśnie z ust z jednej strony tych organizacji pozarządowych, z drugiej strony z tych właśnie rządów państw zachodnich, jest realizowana także przez WHO i tak to w tej chwili wygląda.
No właśnie, już na koniec tylko wypada zacytować świętej pamięci Andrzeja Leppera. Jak nie wiemy, o co chodzi, to wiemy, o co chodzi. Panie Filipie, bardzo serdecznie dziękuję za tę dyskusję. Bóg zapłać.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.